Dobra, hejka wszystkim, witam wszystkich w nowej serii Łowca Przygód. Tak sobie to nazwę. Mam nadzieję, że to nie będzie łowca nudy. Tak. Przy użyciu mamy Technic Packa. Chcieliście, żebym nagrał serię. Dobrze, nagrywam. Nagrywam serię z Technic Packa normalną. Na początku będę trochę nie ogarłem, potem przyjrzę się na YouTube trochę kilku modom, chociaż już trochę Technic Packa ogarnąłem. Żeby nie było, że oszukuję, to wszystko tutaj, patrzcie, wszystko survival, world options, wszystko macie przejrzyste. Cały świat, który się teraz wygeneruje, będzie losowy. Ok. Na początku będzie trochę przycinać, w ogóle może trochę przycinać, bo to jest jednak 56 modów sobie ostatnio wyliczyłem. Tak, 56 modów. I taki jeden, który na początku może wam się nie spodobać, ale jest fajny. Uwierzcie, że jest fajny. Mówię o tym. To nie jest Too Many Items. Jak się klika, to nie bierze się tego. Co to jest w ogóle? To może wam trochę spoilerować, co można robić. Ale spokojnie. Mi to nie przeszkadza. Dobra. To jest podobny do Too Many Items, ale w oparciu na Recipe Booka, który niegdyś był w Technic Packu, teraz go zamienili na coś takiego. To jest Not Enough Items. Czym to się różni? Właśnie nie można brać rzeczy, ale za to można sprawdzić, jak to coś zrobić, albo co z tego czegoś można zrobić. Przykładowo klikam sobie na Wooden Planks, R, jak to zrobić? Recipe. Shape crafting, można właśnie, żeby otrzymać drewno, trzeba zamienić, znaczy deski, trzeba zamienić drewno dowolnego typu na 4 deski. Innego IC2 crafting IC2, czyli już z modami, to można zamienić sobie właśnie rubber, czyli kauczukowe drewno można zamienić na deski, a także microblocks, tutaj się przekonacie, za pomocą piły można układać wszelkie kształty bloków, co naprawdę, naprawdę jest bardzo fajne. Dobra, tak działa Not Enough Items, będę go używał. A tymczasem sobie zobaczymy, jaki mi się tu świat wygenerował. Nacisnę na X, pokażę, gdzie są wioski. Nie ma żadnych wiosek w zasięgu 2 km. Dobra, pierwsze co zrobię, to znajdę miejsce, gdzie będę mógł się osiedlić. Planuję niedaleko wioski, nawet planuję wręcz przy wiosce się osiedlić. Jednak wiecie, tam sobie ukradnę jakieś drewno, tu mi pomogą bić się z kimś. Szkoda, że nie ma taki mod był, który oprócz wiosek dodawał także RPG, że można było sobie zamki. To było w Yogboxie, w Technic Packu też było jeszcze kiedyś. Teraz nie ma tego, szkoda. Spawn. Adamet z innego save'a mi się tu wczytał. Chciałem nagrać. Muszę sobie usunąć. Waypoints, spawn, remove. Ha. Remove.
Usuwaj się. Dobrze. Dobra. Dobra, szukamy wiosek. Postaram się za bardzo nie skakać, bo jednak żarcie jest żarciem. No właśnie, mogę tam świnie ubić. Tutaj świń nie ma. Za to kryształ strasznie niebezpieczny zaraz. Jak widzieliście Skyblocka, to już wiecie czemu. Znaczy się, tamto... Te kryształ bardzo łatwo zabijałem, bo miałem na nie sposób. Dobra. Zanim tutaj znajdę jakąś wiochę, to zabiję sobie świnki. Wiadomo, surowce. Żarcie znaczy się. I pierwsze, czego teraz będę szukał tak najbardziej, to drzewo kauczukowe, no bo jednak bardzo przydatna rzecz do dalszych mechanizmów, wręcz powiedziałbym niezbędna do większości takich, które wymagają kabla. Zdobędę sobie jedną sadzonkę, wezmę i pójdę gdzie indziej. O, to jest marmur, przykładowo jest wungiel. Od razu można by sobie zabrać. To nie wiem, co to jest. Wygląda jakaś dziupla. To jest na ziemi, dobra. Drzewa kauczukowe się charakteryzują tym, że mają taki wysoki w górę słup liści, które ponad drzewo, tak jak normalne drzewo wyglądają, tylko że jeszcze jest taki słup pojedynczy liści, o, taki jak ten. Coś mi się zdaje, że to jest drzewo kauczukowe, chociaż troszkę niski, więc nie jestem pewien, czy to jest drzewo kauczukowe. Idę to sprawdzić, tu jest chyba biom bagienny. Chociaż woda tam nie ciemnieje, z tego co na razie widzę. Pozbieram trochę trawy. Tak, to jest kauczuk. Dobra, ale zmula. O, dobra, dobra. Zbieram trawę. Może jakiś len wyleci albo zboże. O, to jest nasionko do zwykłego zboża. O, to co widzicie, to jest flax tłumaczony w Google Translatorze. Przetłumaczył mi on na len. Len i konopie. Teraz konopia to się nauczyłem, że konopia także ma inne znaczenie oprócz włókna. A teraz, może jakiś czas temu. Ale dobra. Skakanie dosyć dużo energii zużywa, więc o ile mogę, to się postaram nie skakać. No super, wszedłem, żeby zejść. Tego nie można rozwalać. A, ścięło. Jej, mam trzcinę. Mięsko, mięsko, mięsko. Dobra. Jak będę głodny, to po prostu sobie tam zrobię drewnianą siekierkę. Byle drzewo sobie wykopię ręką. Siekierkę zrobię. Zrobię kilof.
Drewniany kilof, potem wykopię kobla, jest go tu dużo i zrobię piecyk. Więc tak. Pracy dużo. Czemu tak te dźwięki? Przecież jestem na powierzchni. Czyżby tu jakaś była od razu jaskinia? A, świnie. Jak ja nie lubię bić świni ręką. O, w wodzie będą wolniejsze. O, nie uciekniesz mi. Nie świnio. Kurde, jak wyglądam jakieś dziecko. Dobra. Zboża by mi się więcej przydało. Len. Jeszcze nigdy lenu nie hodowałem. Pewnie to będzie jako żarcie, a nie włókna, jak się domyślam. Dobra. To są morskie potwory. Płaszczki, które nic nie dają oprócz expa. I meduzy, które dają slime ball, dzięki czemu nie trzeba koniecznie na slimy polować. Dobra. Dobra. Teraz. Pamiętam na filmikach z Zahaczaja było, jak pozyskać kauczuk z tych drzewek. Trzeba znaleźć takie plamki specjalne. I trzeba było kranik zrobić. Tylko właśnie, cholera, nie pamiętam, jak się ten kranik robił. O, są tutaj te plamki. Drzewo, znaczy drewno drzewa kauczukowego jest ciemne dosyć. To zaraz wracam, zobaczę, jak to ten kranik zrobić i zaraz będę. Witam wszystkich już dalej w trakcie odcinka. Akurat w trakcie sprawdzania nacisnąłem E i niestety noc się zrobiła, kiedy wróciłem. Na szczęście nie zginąłem. A i zobaczyłem, jak się ten kranik robi, chociaż nie jestem pewny, czy jeszcze to działa. Tak więc sobie łapą zetnę jedno drzewko. Chciałem zaczekać na dzień, ale dzień się już niedługo zbliża. A, się buguje. Baguje się. No dobra. 4, 5. No, 5 drewna starczy. Jeden na crafting table, reszta na wszystko inne. Dobra. To trochę wygląda jak taki normalny kranik. Zobacz, czy to działa. Działa! Tree tap. Okej. Tak fajnie tutaj. I teraz pach! Haha! Sticky situation. Lepka sytuacja. Haha. Jestem już w lepkiej sytuacji. Oprócz tego można jeszcze to drewno przepalać. Chyba tak można to zrobić. I przepalając drewno nie robi się, znaczy konkretnie musi być to drewno z kauczuka, czy tam z gumy.
Musi być z tego to drewno przepalane. No, wtedy zamiast węgla wylatuje kauczuk. Więc po prostu sposobów mamy kilka na otrzymanie kauczuku. Kauczuku. Teraz jak to przepalić w piecu, to już będzie normalny kauczuk. No dobra. Tak więc wracając, już się dzień zbliża. Zrobię sobie siekierkę. Nazbieram trochę tego drewna. Planuję, żeby zrobić jakiś prowizoryczny domek. Na przykład by się przydało taki fajny pomysł znalazłem w internecie na domek. Z czego to się ten domek robiło? Nie pamiętam. Chyba się go robiło... Aha, z muchomora. Taki bardzo prosty, ale użyteczny domek, więc jak nie widzieliście jeszcze tego sposobu, to wam pokażę w praktyce. O, to drewno ma inny taki kolor nieco. Widać, że kauczukowe. Na minimapie wygląda, te bagna są takie brzydkie. Niestety tutaj nie działa ten mod, który pozwala na natychmiastowe ścięcie drzewa za jednym zamachem siekiery. O, już od razu wypadło. Sticky co? Resin. Rubber wood. Dobra, mamy tutaj borowiki. A, na biomach bagiennych dużo jest grzybów. Więc jak sobie tu trochę pochodzę, to powinienem jakiegoś muchomora prędzej czy później wyczaić. Co to za dziura? Ale fajna. A, dobra, mam déjà vu. Już taką dziurę widziałem. Dobra. Tu jest śnieżna góra? Co to jest? Muszę przychylić. Tak. Wioski? Nie ma. W ogóle tu nie ma warunków za bardzo na wioski. Ale są ruiny. Dobra. Te ruiny, jeśli dobrze pamiętam, tam nic specjalnego w nich nie ma. Chociaż tam jakby się uprzeć, to może by tam czasami coś było. Akurat gdy ja byłem, to nic specjalnego nie było. Może po prostu miałem pecha. Dobra. Szukamy muchomorów. Czerwone grzyby. Ale przycina Minecrafta. Ojoj, jest źle. Nie widzę żadnych. Wungiel wypadł sobie ze szczurów. No cóż. No trudno, nie zrobimy prowizorycznego, prostego domku. Okej. Wow, jakie stado krokodyli. Nie, one mnie pożrą, a ja żarcia ani broni nie mam. Muszę szybko sobie skombinować coś. Drewniany miecz, kurczę, to trzeba szybko. Mnie zaraz napadną.
O fuck, z drewnianym mieczem na 5 krokodyli. To nie jest dobry pomysł. Dobra, zacznę od tych największych. One chyba nie są agresywne. Chociaż... One są terytorialne. O fuck, już do mnie lecą. O Jezu, one są silne przecież. Co, one skaczą tak daleko? Czy co? No, ja się tych dużych się najbardziej boję, bo one pewnie najwięcej obrażeń zadają. Dobra. Bijemy, bijemy. Bach. O! Ze skóry krokodyla można fajne rzeczy robić, pamiętam. No kurde, jak ono mnie porwie, to mnie do wody wciąga. A! Jedź mi! A ten gdzie? Ucieka? Trzeba przy środku. Czasami się nie da uderzyć. A, zabiłem ich. Zabiłem je. To są ludzie, nie mówi się ich. To jeszcze jeden. Dobra, mam 4 skóry. Jeszcze jedna i mogę zrobić jakiś ekwipunek. Znaczy, jakieś uzbrojenie. A zrobię sobie czapkę. O, jeszcze dwie. Mam 8 ich? Kurczę, akurat jeden. Jeden brakuje. Ajku, jejku. Jedną skórę bym jeszcze więcej zebrał. Krokodylą. O, a propos krokodyla. Oby coś wyleciało, ale szybki. Albo mały. Dlatego. Proporcje wielkości. A! O fuck! O fuck! Oh my god, czemu F5 mi się samo włączyło? Dobra, gdzie ja to tam teraz byłem? O, damn it. Co to? O, damn it. Też to pamiętam. Taka wieża, to tu są bandyci. Oni są wrogo nastawieni. Zabiję ich sobie przy innej okazji. Tak, oni są agresywni. O, jeszcze żelaznych zbrojach. Ło, łuki! Ja wcześniej walczyłem na miecze. O, jest muchomor. Wcześniej walczyłem na miecze i byli łatwiej, bo po prostu nie dałem siebie walnąć. Nawet jak mieli żelazny miecz, a jak drewniany, czy nawet miałem siekierę. No niestety ci mają łuki i żelazne zbroje, więc nie będę się na nich rzucał. Nawet gdyby mieli miecze, to bym się nie rzucił. Dobra, trzeba zyskać ekwipunek i zabić tego krokodyla cholernego. O, dziupla. No to już jest dziupla, tylko po co ona służy? Nie można jej rozwalić. No, już pamiętam. Wolę nie rozwalać, bo może się na coś przydać. Może to jest coś cennego. Po prostu dla mnie bezwartościowe, bo tego nie znam. Okej, olej. Dobra, tu gdzieś padłem. O, tam padłem chyba. Tam zginąłem. Dobra, czas iść zebrać swoje zwłoki. I pomścić swoją śmierć.
Tak. Krokodyl, no kurczę, walczyłem z 5 krokodylami naraz, takimi wielkimi, a mnie tu taki mały krokodylek, malutki krokodylek mnie sobie zabił. Ha, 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 fajnie, nie? O, sadzonka. O, to po prostu mapa się po prostu zbagowała. Oleju nie widziałem niestety, co świadczy o tym, że gdzie indziej jednak padłem. Muchomorów też nie widziałem. To były raczej wyspy, niż większy ląd. Widziałem stąd taką fajną górę śnieżną. Były te kauczukowce, ale wyższe nieco. O, to mogło być tam. Tak. To chyba tu. O, idź mi płaszczko. Tutaj i płaszczki chyba i meduzy nie są agresywne, ale jak się zbliży za bardzo, to mogą zatruć. Jako że tutaj... O, a się zbagowało. Dobra. O, i tu była to ruina. Kurczę, to było gdzieś w pobliżu, ale nie wiem, nie jestem do końca pewny gdzie. A, co ten ogień robi? Skąd ten ogień? Tu jest lawa? A, tu jest lawa chyba. Dobra, chyba nie odzyskam swoich zwłok. Nie pamiętam, gdzie to było. Łączę sobie mniejszą. Nie, już mniejszej nie można. Dobra. No, lawa. Już wszystko jasne. Kurczę, przez to lagowanie zaraz tam wpadnę. Dobra, ja te ruiny widziałem, ale widziałem je chyba trochę dalej. Zabiję kilka świnek, żebym nie był głodny. Nie chcę, żeby moje przedmioty zniknęły. Jedno miasto. Dobra, mam muchomora, jak zabiję szkieleta, to będę mógł sobie zrobić taką... Co jest? Crash? Jest! Wioska się wygenerowała. Gdzie? Northwest. Northwest. Północ to jest tu. West to jest zachód, czyli tu. Łe, tu jestem obok. Aha. Wiocha. Dobra. Teraz ta wioska. Jakiej rasy ludzi? Gatunku ludzi. No, człowiek to gatunek małp człekokształtnych. Dobra, to są Majowie chyba. Tak, to są Majowie. No niestety Majowie nie dają fajnych questów. Dają, żeby zdobyć Norman Axe, czyli trzeba znaleźć inną wioskę, tak czy siak. A czyżby to nie tu? Zginął? No to są ten potwór morski, co tam był, to był rekin, nie krokodyl. Ach, znowu one wróciły. O, żelazo. Dobra. Nie, no właściwie żelazo, jak tak się wkopać w ziemię, to jest wszędzie chyba. Jak X-raya bym se ściągnął, to...
By było tego multum. No dobra. No dobra, no dobra, no dobra, dobra, no dobra, ale gdzie są moje rzeczy? Coś mi się zdaje, że to było gdzieś tu w pobliżu. O, to mogło być... Tak, to mogło być tu. Są takie małe wysepki. Muchomorów tu nie ma w pobliżu. Tak, tu też nie ma muchomorów w pobliżu. Tu prawdopodobnie zginął. No wiecie, wy sobie możecie cofnąć filmik. Ja bym musiał... Też bym to mógł. Ale tego nie zrobię. Aha. Dobra. O, liście! Jest, jest mój crafting. Jest, to jestem ja. O, udowodnię wam. A nie. A widzicie? I mnie zatruła cholera jedna. Opływanie się buguje przez niego. Baguje, przepraszam. Baguje. Dobra. Gdzie ja padłem? Szybko do moich zwłok. A. A. Tak, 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 tak. A, trzcina! Potrzcina. Gulp, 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 gulp. Ah. No co tak się kryjecie? Jeszcze nie ma sensu, żebym wam cokolwiek zrobił. Może później. Będę skrzynek potrzebował, wylatują z was skrzynki. Tak. Dobra, patrzcie. Biję drzewo i wylatuje wszystko. No, super. Tylko szkoda, że to nie działa z kauczukowym drzewem. Dobra. Znowu trzeba będzie się wkopać w podziemie. Nie. Nie wkopię się pod ziemię. Wiecie co zrobię? Pójdę do wioski. Tam się prześpię. Mam patyki, mam wungiel, mam żarcie. Tylko piecyka potrzebuję. Właśnie, oni chyba tam będą mieć jakiś piecyk. Crafting table. Mamy drzewo kauczukowe. Kilka sadzonek od zwykłych też. Teraz szukamy wioski. North. Na północ. Będzie tu. Widzę ją gdzieś w oddali? Nie. Czyli bym musiał na minimapie ją zobaczyć. Ale z tego co tu widzę jest niedaleko, 200 kratek. Znaczy metrów. W ogóle kratka to jest wielkości metra około. To człowiek jest w wysokości około 2 metrów, nieco mniej. Tak też tu jest. A, myślałem, że to creeper wybuchł. No to tak lekko by wybuchł w życiu. No. Nie, nie! Dobra, tu jestem bezpieczny w miarę. Względnie Monster Hunter. Przypomina mi to pewną grę. Monster Hunter! A nie! Dlaczego mu się zwiększa zasięg akurat już jak zaczyna syczeć, to...
Dobra. Jest, widzę wioskę, widzę... Tak, to jest to, te świecące. Świecące pochodnie na kawałkach brudu. Co to może być za rasa? To tylko Majowie. Tak mogą. Dobra, nie będę rasistą. Ale no niestety takie są fakty tutaj. A może dlatego, że ta wioska się dopiero tutaj osiedliła, zbudowała. A, damn it. Nie, gdybym miał mączkę kostną, to bym tutaj sobie zrobił ekspresowy domek. O, mój mieczyk się skończył. Nieładnie. No, teraz się rozwali. No widzicie. Są taki neutralny. A, masz siekierą. Masz, giń! Giń! No kurczę, blada, te siekiery mało trwałe. Co to, sól? Aha, albo zwykły piasek. Zwykły piasek. Szkielet! Muszę cię zabić, tylko nie mam broni. Dobra, kolejna śmierć. Oznaczę sobie waypointa. Dobra. Ciągle ginę. Odzyskuję swoje rzeczy i się... Dobra, zakończę odcinek, jak już do tej wioski pójdę, trudno. O, atakują mnie! Jestem za młody, żeby umierać. Nie! Nie! A one po drodze drzewa umieją rozwalać, znaczy oni, ci bandyci. Ale mi ty nie! Nie! Przestań! Przestań! No przestań! Komputer, proszę cię, wyciągnij jeszcze trochę. Ostatnio tak chciałem, jak się wioska generowała. Dobrze, że sobie tuż przed śmiercią zaznaczyłem waypointa. Miejsca śmierci. Śmierdzi, śmierci. Wioska tam w pobliżu też jest. Nieco bardziej tu widzę na wschodzie. Szkielet, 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 szkielet. Owce, owce! Trzy owce! Zrobię sobie łóżko. Hurra! No, dobra. Olej. Nie wiem, tu się nie prześpię, bo muszę swoje rzeczy odzyskać. Ale jak już odzyskam i pójdę do wiochy, tam zrobię sobie łóżko w jakiejś hacjencie. Najlepiej jeszcze zatkam okna, żeby mnie jeszcze coś, jakiś szkielet nie zestrzelił przez okno. I pójdę tam spać. Drewno tam powinienem... No, krąży wokół drzewa.
Dobra, owca. Ona chyba na 5 ciosów ginie. 6, 7, 8. No to na 10. Dobra, 3 już są. Biegniemy do Lili. Fuck, fail. Sprint. Dobra. O, zjawy. Dobra, póki mnie nie dotkną, są niegroźne. Znaczy się, są groźne, ale nie są niebezpieczne. W tym sensie, że mnie nie walną. Że mi nic nie zrobią, dopóki... Dobra. Chyba będę unikał walki z nimi. Chociaż nie, one same się proszą, żeby o zginięcie. A są tak okrutne, tak strasznie brzmią. A są takie łatwe. I patrzcie, jedno serduszko tylko biorą. Zombiaki już więcej chyba biorą. A wylatują gunpowdery. Bardzo przydatna rzecz. A! Fuck, tylko muszą w powietrzu latać. No. A, trzeba było nie podróżować w środku nocy. Nie walczyć z tymi potwornościami. Dobra, tam jest szkielet ubił. A, pająk! Japąk. Piasek. No tu coś będę budować. Nie, pająk, idź ode mnie. Tu powinien być szkielet. Dobra, mamy wiochę. Więc tak, biorę swoje rzeczy, idę do domku. Zabudowuję się, jak będzie potrzeba. Robię łóżko. O! Nie, kolejna śmierć w tym samym miejscu? Nie! Nie umrę teraz tak łatwo. Nie zabijecie mnie. Ja was zabiję. Głupie szczury. Szczury, nie, ja nie chcę być zabity przez szczury. No, jeszcze węgiel. Dobra. No, miałem zrobić zbroję ze skóry krokodylej. Owieczka. Dobra, spadam szybko. Mam 5 serduszek. Nie mam żarcia. A mnie wszystko goni. Dobra, gdzie jest jakiś domek? Jakikolwiek domek. Tu, tu. Dobra, zabarykadować. Zabarykadować. Tu też. No, z czego? Czym by tu zablokować? Drewnem. Dobra. Nie mam crafting table. Dobra, drewno. Wełna. Dobra. No już dzień niedługo. Dobra, w takim razie tak już się z wami pożegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft Łowca Przygód. Jak widać, przygoda już mnie spotkała. Niestety bardzo często ginę. No to już jest koniec. Zapraszam do następnych odcinków, jak już są. Jak wam się podoba, łapkujcie. Jak chcecie zobaczyć mnie, patrzeć na mnie regularnie, na to, żeby mnie śledzić, jak jakiś odcinek wrzucę, to mnie subskrybujcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.